dwudziestego pierwszego października w Muzeum Miejskim w Rudzie Śląskiej podsumowano trzecią już edycję konkursu plastycznego dla dzieci i młodzieży. Celem konkursu Rudzka Jesień było zainteresowanie najmłodszych mieszkańców zabytkami zlokalizowanymi na terenie miasta oraz rozwijanie wśród uczestników estetycznej wrażliwości. Udział w konkursie miał także nauczyć młodych twórców poszukiwania inspiracji w perełkach industrialnej architektury.
Dzisiaj mamy finał konkursu trzeciej edycji konkursu plastycznego Rudzka Jesień dla dzieci i młodzieży. Jest to finał konkursu połączony z wernisażem wystawy pokonkursowej. Na wystawie prezentujemy dwadzieścia dwie prace laureatów tego konkursu. Właściwie można powiedzieć, że ponad pięćdziesiąt procent uczestników zostało nagrodzonych w tym konkursie. Konkurs był poprzedzony plenerem, który był zorganizowany czwartego października przy terenie Karboenergii w Rudzie Śląskiej oraz przy zabudowaniach dawnego szybu Franciszek w Rudzie. Z tym trudnym zadaniem tworzenia w plenerze zmagało się trzydziestu dziewięciu uczestników. To były oczywiście prace malarskie, przede wszystkim na początku dzieci szkicowały, wykonywały jakby takie podstawy rysunku, natomiast później odbyły się warsztaty w naszym muzeum, gdzie kończyły sobie swoje prace. Skupiamy się na razie na samej dzielnicy Ruda. W tym roku skupiliśmy się na zabytkach poprzemysłowych, zabudowania, zabudowaniach dawnej kopalni Wawel, zabudowaniach szybu Franciszek. No i staramy się uwrażliwić młodych artystów właśnie na, na architekturę, zwłaszcza tą architekturę postindustrialną.
Podczas wernisażu konkursowych prac nagrodzono zwycięzców w poszczególnych kategoriach wiekowych. Komisja konkursowa miała trudne zadanie wyłonienia najlepszych prac, bowiem poziom dzieł był bardzo wyrównany. Laureaci konkursu Rudzka Jesień zostali uhonorowani dyplomami oraz nagrodami rzeczowymi. Wernisażowi towarzyszyło także odsłonięcie kociej rzeźby, która zdobi wejście do Rudzkiego Muzeum. Przypomnijmy, że pierwszy koci odlew stanął przy schodach rudzkiego magistratu, a rzeźby powstały z przetopionych kluczy dostarczonych przez mieszkańców. Podobna uroczystość miała miejsce również przy Centrali Miejskiej Biblioteki Publicznej. Tam właśnie tłumnie zgromadzone dzieciaki ze szkoły podstawowej numer cztery dokonały odsłonięcia trzeciej figurki kota. Kotek zdobi jeden z parapetów biblioteki i zachęca nie tylko najmłodszych do odwiedzenia tego miejsca. Dzieciaki wspólnie z pracownikami biblioteki nadały kotkowi imię Herbert.
Szczęśliwie się złożyło, że kot Herbert jest kotem, bohaterem książki pani Emilii Hearn. I to jest kot, przypowieść o kocie, który mieszka w bibliotece, gdyż wiadomo, że biblioteka jest miejscem najbardziej miłym i najbardziej przyjemnym, szczególnie w złą pogodę, którą <laughs> dzisiaj mamy. W związku z czym na cześć tego kota książkowego ten nasz kot rudzki ma imię Herbert, ten, który znalazł się na parapecie Miejskiej Biblioteki Publicznej. Cieszymy się, że kot przywitał. Kot też pewnie będzie się czuł pewnie, gdyż w związku z, z przybyciem kota przybył również monitoring. E, e, Wszystkie zdarzenia, które tutaj będą miały miejsce, będą na podglądzie. Mówię to nie po to, żeby kogoś odstraszyć, tylko żeby wiedzieć, co tu się dzieje i również dlatego, że zawsze tutaj można przyjść i, i pogłaskać kota po, po, po różnych częściach, szczególnie po mordce, którą ma piękną.
Koty to tutaj chodziły na Śląsku y, i te, na do dzisiaj. No i są dużo historii o Herbercie.
Ja myślę o kocie Herbercie, że on jest bardzo miły, przyjemne chwile mogę z nim spędzić i jest przytulny.
Uczniowie wzięli także udział w lekcji bibliotecznej, która poświęcona była kotom w literaturze. Wspólnie przypominano sobie najważniejsze kocie postacie, które towarzyszyły czytelnikom od najmłodszych lat. Podczas lekcji czytano fragmenty wielu książek, nie tylko tych dla dzieci.